Witam was, moi drodzy, serdecznie. Z tej strony You Can. Przed nami pięćdziesiąty czwarty odcinek z levelowania konta w Total Battle i dzisiaj sprawdzimy sztuczkę rang, Rangaroku, którą uważam, że nie działa. No ale może się mile zaskoczę, bo jest tu jakaś mała aktualizacja do tej sztuczki. Ja od razu zapowiadam, no nie spodziewam się, moi drodzy, aby ta sztuczka działała, ale będzie to fajny pretekst, moi drodzy, ażeby na to G sześć wejść na odcinku, na ciekawy, fajny odcinek. Szczerze wam też powiem, nie lubię nagrywać odcinków tak jakoś późno, już mi się tak nie myśli. Natomiast, moi drodzy, moi drodzy, całą technikę, jak to zrobić, no to wam opisywałem w poprzednim odcinku i tu krok po kroku to zrobimy. Musi tylko przyjść reset, dosłownie brakuje paru, paru sekund i startujemy. Moi drodzy, zobaczę, czy mam jakieś bonusy tutaj włączone, no niestety za wiele ich nie mam. Coś tam, coś tam włączymy. No siły armii wiem, że nie miałem. No niestety, musimy sobie poradzić tak jak, tak jak jest, moi drodzy. Więc według teorii, według teorii, moi drodzy, jeszcze się tu nic nie zaktualizowało, czekamy. Nie wolno mi wchodzić do sklepu, moi drodzy. Tego jeźdźca lwów będę musiał też, też już sobie przyspieszyć. Też trochę armii G cztery wyszkoliłem, żeby zaatakować. Oczywiście jak odblokujemy G sześć, to już armii G cztery nie będzie. Oj. Także na razie może myślę, że wystarczy. W końcu jest ten Ragnarok czy nie? No bo odliczało, odliczało. Jest, mamy, dobra. I nie wchodzę do wydarzenia, moi drodzy. To już tak profilaktycznie, bo poradniki mówiły, aby, aby nie wchodzić, słuchajcie. Mm, dobra, Jorgomanda dajemy pierwszego. Poradniki mówiły, moi drodzy, żeby nie wchodzić do sklepu, natomiast ja tutaj mm, już profilaktycznie. Dobra, tu nie będziemy się szczypać, chociaż nasza pani animatore ma coś chyba jakiś dziwny tutaj. No ta siła piechoty niekoniecznie, to wiecie co? Tutaj zmienimy. A Kleopatra będzie miała ten pas. Dobrze, dobrze. Moi drodzy, szybką napaść zorganizuję. Nieważne ile osób pójdzie. Wyślę bez najemników generalnie, bo to chodzi o to, słuchajcie, żeby tylko jakieś tam punkty nabić, więc też nie chcę nie wiadomo jakichś strat robić. Bardzo, jak widzicie, minimalna liczba, minimalna liczba, jeśli chodzi o wojska. Te, te, które miały być do wskrzeszania, a tutaj tak, mamy pojemność dziewiętnaście tysięcy. No nie no, cztery, a dobra, spróbujmy cztery tysiące, pozbędziemy się tych.
I tych wszystkich G pięć po dwa tysiące. Nie wiem, czy mi starczy. Już wiem, że mi nie starczy. Przesadziłem, widzowie, fantazja mnie poniosła troszkę. Zapomniałem, że animatora nie jest aż tak jeszcze rozwinięta i wylewelowana. No może mi się teraz uda. Też mam wrażenie, że coś może nie starczyć. No i tych po siedemset pięćdziesiąt by musiało być. Jak dobrze liczę, no to to już ze sto. Aha, no to sobie dałem ze sto. Kurde. Widzicie, ciężka matematyka, widzowie, ciężka matematyka. No to będziemy zaokrąglali może. Kurczę, ktoś mi tu napaść robi, a ja nie dołączę, bo muszę liczby dobrze wyliczyć. A dobra, pierdziele. Dołączam tak jak jest, słuchajcie. Jak już ktoś tutaj mi napaść robi, to tylko można podziękować. Mały miś, pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję, ale pójdę do ciebie w bardzo okrojonym składzie, żeby tylko po prostu coś niecoś tutaj cyknąć, pyknąć i się przekonać. Chcę zrobić atak, moi drodzy, na każdy, na jednego i na drugiego, czyli też i na Fenira, bez wchodzenia do sklepu. Dobra, jak się nie da inaczej, to robimy, widzowie, tak. dwa tysiące, dwa tysiące, tysiąc. Przecież kto powiedział, że musimy mieć pełną armię, skoro to ma być tylko jakikolwiek atak. Yy... Dobra, tych damy sto. Dobra, za... zacznij marsz. Dobra, udało mi się dołączyć. Udało mi się dołączyć, jakieś tam bonusy włączyłem. No powtórzę, powtórzę, moi drodzy, wydaje mi się, że no wydaje mi się, że stuknęło dwieście pięćdziesiąt milionów bogactwa klanu. Brawo klan, brawo, brawo klan. Widzicie, kochani, jestem z was dumny. No ekipa, ekipa no po prostu niesamowita, jakbyśmy sobie zobaczyli. No muszę wam, widzowie, to pokazać w czasie, kiedy będziemy czekali do tego marszu, że jesteśmy na jedenastej pozycji w rankingu klanów i na pewno bardzo szybko yy, levelujemy. Natomiast co mnie wkurza właśnie w tych wszystkich napaściach, niezależnie gdzie i na co i po co i do czego, to pewnie to samo, co wkurza was. No to twórcy gry mogliby zmienić. No jeśli organizuje dana osoba marsz i mamy komplet, no tu akurat go nie mamy, ale co dla mnie nie jest istotne, ale jeśli, o jest komplet, ale jeśli na przykład jest komplet, wszyscy są już w mieście, to przecież ta osoba powinna mieć tu przycisk zacznij marsz, a nie my jak takie pajace yy, czekamy, aż ten czas yy, zbiórki w ogóle minie. No tu się pewnie ze mną zgodzicie. No to w każdej napaści jest dość wkurzające. Oj, ktoś, ktoś nie dotarł na czas. Dobra, dobra, moi drodzy, oczywiście w klanie mamy taką zasadę, że osoba, która organizuje napaść, to ta osoba, ta osoba yy, przyspiesza. Pamiętajcie, tutaj mówię do osób z klanu, że będziemy napaści i Yy, zniknęliśmy z napaści? To jest? Nie wiem. Aha, dobra, bo może z portalu wyszliśmy. Moi drodzy, że osoba, która organizuje napaść, przyspiesza, ale pamiętajcie, koordynacja odbywa się na czacie, bo będziemy napaści dzielili na dwa rodzaje napaści. Na szybką akcję, gdzie ktoś po prostu chce wbić punkty i chce przyspieszać. I bardzo proszę, żeby wtedy ta szybka akcja była na czacie zaznaczona, bo generalnie domyślnie można przyjąć coś takiego, że napaści będą tak zwane powolne, więc yy, no nie będziemy tutaj, wiecie, no wiecie dlaczego powolne, nie będę mówił, po prostu polowanie na skrzynię. Dobra, zaatakowałem, moi drodzy, e, Jurgemonda. A myślałem, że ktoś moje C P City wrzucił, moi drodzy. Już się wystraszyłem, że ktoś moje. To chyba nie jest moje. Okej, bo już się wystraszyłem, że to moje C P City. Dobra, teraz musimy Fenira, moi drodzy, uderzyć. No słuchajcie, staram się tutaj za dużo nie brać tych potworów, żeby też ich nie tracić. Tu jakieś liczby mi wczytało. Wojska generalnie będą do usunięcia, ale dwie godziny marszu to coś tu kogoś mocno pogrzało. To nawet widzowie pod kątem odcinka to my nie będziemy tyle czekali. Staram się nie wchodzić też w wydarzenie, moi drodzy. Tutaj nie obserwuję mocy tego Fenira, bo zawsze... No co jest, że wszystkie takie same. Bo zawsze wam to też, moi drodzy, mówiłem, żeby, żeby patrzeć, jaką mamy moc danego potwora. No tu jest godzina, no ale chociaż jest trochę krócej. Dobra, idziemy, no bo już nic nie zrobimy, słuchajcie. No te dwie minuty trzeba będzie przeczekać. Tu jest jakiś, no nie wiem, dziwnie to jest jakoś. Natomiast no nie chcę wchodzić w ogóle w wydarzenie. Chcę po prostu zrobić to już tak totalnie. Ja cały czas uważam, że to nie działa, bo to już testowaliśmy dwa miesiące temu, ale dobra. Atakujemy, moi drodzy, Fenira, atakujemy węża. No w tym poradniku, który dostałem, nie było mowy o wężu. Natomiast ja uważam, że jeżeli punkty mamy zablokować, to powinniśmy w obu potworach te punkty zablokować. Więc atakuję tym, co mam w obu przypadkach i jeszcze ci, drogi widzu, pokażę, żeby nie było. Tutaj mi się technologia cały czas opracowuje, ja jej nie zakończyłem. To jest mój zam- zamyślony taki plan, tajny, misterny plan. I mam nadzieję, że nie będzie w pizdu wylądował, widzowie. Także dwie minuty musimy sobie pomaszerować. Po tych atakach, moi drodzy, które zrobię, będę musiał zrestartować grę, więc na chwilkę sobie spauzujemy, abym grę mógł ponownie włączyć. Ja tu oczywiście, jak widzicie zresztą, gram na przeglądarce, nagrywam z komputera, więc po tych atakach będę musiał zamknąć i otworzyć grę ponownie. Oczywiście tylko wskrzeszę wojska, nigdzie, jak widzicie, nie wchodzę, palą mi się tam jakieś punkty, nigdzie nie wchodzę, nigdzie nie klikam.
Ostatnio wchodziłem i może to był błąd. Ostatnio też to się różniło, że dwa razy gry nie zamykałem. Chcę po prostu mieć pewność, że zrobiłem to w stu procentach i dać wam feedback, czy to działa, moi drodzy, czy to, czy to nie działa. Więc po tym ataku wskrzeszam armię, w sensie tylko potwory, resztę usuwam, włączę ponownie grę, tak? I wtedy, moi drodzy, wtedy zrobimy badania na G sześć. Także razem z wami, ale się cieszę, moi drodzy, szczerze mówiąc, troszkę nie mogłem się doczekać tego Ragnaroku. No bo, moi drodzy, to jest jakiś etap rozwoju. Jakbyście tak obserwowali, ci z was, którzy naprawdę dokładnie obserwowali moją serię, to ja mówiłem nawet wiele razy, widzowie, że no nie do końca jestem przekonany, czy, czy będę atakował, czy będę wchodził na G sześć. Miałem wiele wątpliwości, przede wszystkim wątpliwościami było złoto, czy mi starczy na ulepszenie budynków. No ostatecznie złoto posypało się ładnie z turnieju Olimpu, który według mnie jest petardą i tam też widz ostatnio napisał mi jeden, jeden prywatnie, jeden widziałem w komentarzu. Pozdrawiam was, macie rację panowie, jak najbardziej w stu procentach się z wami zgadzam, że turniej Olimpu jest petardą, jest super turniejem, tylko chodziło mi o nagrody, które za wygraną klanu są mega kijowe. Jak widzicie, moi drodzy, skoro nie mogę wejść w sklep, żebyście mi nie mówili, ja to zrobiłem świadomie, no bo zrobiłem to pod sztuczkę, która sprawdzimy, czy działa. Ja uważam, że nie. Powtarzam to już dziesiąty raz. Natomiast, moi drodzy, skoro nie mogę wejść w sklep, no musiałem ominąć ten krok, żeby kupić bonus na Fenira, bo oczywiście pierwszym krokiem zawsze powinno być kupienie bonusu na Fenira. To powinniśmy mieć wszyscy zakodowane. Natomiast no skoro nie mogę wejść do sklepu, to tego nie robię. Dobra. Krok drugi, moi drodzy, po dwóch atakach muszę włączyć i wyłączyć grę ponownie, także sekundkę, moi drodzy. Dobra, włączamy, moi drodzy, ponownie. No i teraz musimy te badania na G sześć uruchomić. Muszę sobie Farthada dać, bo z tego co pamiętam, to miałem Aurorę w swoim tutaj koło bohatera. Zmieniłem sobie oczywiście bohatera, bo miałem jednego odblokowanego i dałem tego, daję większe bonusy klanu. Moi drodzy, czekajcie, czekajcie, bo się zawiesiłem, stora bym dodał. Gdzie jest ten Farthad? Tutaj jest ten Farthad. No nic więcej nie wymyślimy, bo Farthad jeszcze ubrany nie jest. No i moi drodzy, nastała ta ogromna chwila, na którą wszyscy czekaliśmy. Ja nie jestem ciekaw swoją drogą, czy mi wszystkich przyspieszeń wystarczy.
No, trzymajmy kciuki, żeby, żeby starczyło. Na razie jadę trzydniowymi. Jak nie, to się gdzieś tam w sklepie też Ragnaroku później kupi. Oczywiście moim celem będzie, wy, moi drodzy, wyszkolenie w tej chwili pierwszego oddziału, bo to jeżeli mamy sprawdzić, że to działa, ja też nie chcę, słuchajcie, przyspieszeń tracić, a siłą rzeczy na pewno, moi drodzy, ich stracę wiele. Yy, więc no ten pierwszy oddział pod odcinek szybko wyszkolę, a całą resztę zrobimy później. Niech to będzie kusznik. Jest, mamy to, moi drodzy. No i szybkie, szybkie przyspieszanie. Proszę o pomoc, moi drodzy. Klikamy pomoc. No dajmy troszkę sojusznikom z klanu się wykazać, bo o, proszę, Fartkat mi levelował. No bo siłą rzeczy, moi drodzy, to jest dwieście pięćdziesiąt dni. To jest dwieście pięćdziesiąt dni. Aż tak się zawiesiłem teraz, tak patrzę w O B S-ie, czy na pewno to się nagrywa, bo pauzę chwilową robiłem. Czyli robimy badanie. Wystarczy jeden, wyszkolimy jednego, jedną armię G sześć, tak, według tej teorii. No będę starał się to zrobić możliwie jak najszybciej, ale też, moi drodzy, no tak, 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 święta racja, święta racja, oczywiście, że na Ragnarok i no, no, Rana jak zawsze tutaj pilnuje, dziękuję ci serdecznie. Zawsze pilnujesz, żeby wszyscy dobrze robili. Oczywiście zawsze, moi drodzy, tak musi być, że jak idziecie do napaści, to najlepiej wysyłać animatorę, bo ona po prostu się bardziej opłaca. Teraz no mogę wam szybko, jak tak nazwać, przerwę na reklamę zrobić i wam pokazać, dlaczego animatorę do napaści się opłaca. Na moim przypadku, zobaczcie, jeśli mam Kleopatrę sto pięćdziesiąty level, to ona ma siłę armii sto pięćdziesiąt trzy procent. A animatorę, która jest o wiele, o wiele za Kleopatrą, jeśli chodzi w tyle, to zobaczcie, że w grupowych marszach ma sto sześćdziesiąt osiem procent, czyli ma więcej tej siły, ale dodatkowo ma jeszcze zdrowie. Także oczywiście, moi drodzy, że opłaca się bez dwóch zdań animatorę do napaści dawać. No dobrze, moi drodzy, no wiadomo, że ja bym tu poczekał, ale no pewnie wszystkich nie ma, bo też jest późno. Troszkę nie lubię tak po prostu, wiecie, marnować tych przyspieszeń. Tu wyjątkowo to zrobię pod odcinek dla widza, także będę bardzo wdzięczny, drogi widzu, jak, jak mi po prostu symboliczną łapkę w górę zostawisz i komentarz pod filmem. To czasem naprawdę wymaga poświęceń pod te odcinki, kochani. Normalnie bym tego w życiu w taki sposób nie zrobił, mimo że, że czekałem na ten Ragnarok, to, to jednak bym sobie w noc poszkolił tą armię i jutro normalnie do boju ruszył. A no w tej sytuacji, no to w tej sytuacji, no to muszę to zrobić. Dobrze, moi drodzy, żebym teraz czegoś przez przypadek nie kliknął. Wyszliśmy z gry, wyszkoliliśmy armię, czyli badania, moi drodzy, wykonane, jednostki wykonane i znowu tutaj poradnik twierdzi, że trzeba zamknąć i otworzyć grę ponownie. Także, moi drodzy, sekundka, otwieramy ponownie grę.
No dobra, no dobra, no dobra. No to jest ciekawe, moi drodzy, to jest ciekawe. Wiem, że tego kroku poprzednio na pewno nie zrobiłem, żeby dwa razy grę zamknąć i otworzyć. Więc yy, i teraz oni twierdzą, żeby zaatakować Fenira z nową jednostką, którą... Oj. No to dobra, będę musiał jeszcze jeden reset zrobić, bo ja, widzowie, się zawiesiłem. Z tego wszystkiego się zawiesiłem i nie wyszkoliłem nowych żołnierzy. No ale to myślę, że akurat w tym przypadku, w tym przypadku zamknięcie gry nie zaszkodziło. Poczekajcie. Akurat myślę, myślę, moi drodzy, że nie zaszkodziło to, że grę zamknąłem nie szkoląc armii, no bo to generalnie, generalnie spoko. <laughs> Może się okazać, że to będzie działać, potem będziemy namierzać, jak to działa. No tutaj mój błąd, bo to już jest ta godzina, wiecie co, po dwudziestej trzeciej, to, to, to nie jest czas dla mnie do nagrywania odcinków, ale okej. Armia została wyszkolona, grę otworzyłem ponownie i teraz moim zadaniem jest zaatakowanie jeszcze raz, moi drodzy. Hmm. Fenira. No w zasadzie mogę iść do tego samego. Tutaj jest też taka sytuacja, że atakujemy jeszcze raz. Yy, teraz też nie będę, widzowie, bo to jest takie troszeczkę, wiecie, że tak powiem, na pokaz. No nie wiem, to by tysiąc sobie wpiszemy, żeby zaskoczyło, że są. Tych się tutaj pozbędziemy, yy, fioletowych. To po prostu nie ma sensu. To nie są oczywiście liczby, moi drodzy, więc też nie traktujcie teraz tego jako poradnika, bo ja wam cały czas, moi drodzy, to yy, mówię, że to jest taki bardzo śladowy, śladowy atak tylko po to, żeby, żeby coś tam było. No myślę, że w tym czasie się nic nie stanie, skoro mamy Farthada, nigdzie mam nie wchodzić, a te dwie minuty sobie nie stracimy. To w tym czasie, widzowie, się nic nie stanie, kiedy i tak już mamy wyszkolonych, że po kolei będziemy lecieli i damy przyjaciołom z klanu już klikać pomoc. Czyli jeszcze konnego wyszkolę i będę zbierał na gryfa. Także mamy, widzowie, mamy to. Piękna sprawa. Piękna sprawa, moi kochani. Jestem, jestem mega, mega, mega podjarany. No to mogę, myślę, tutaj może Farthad nam znowu leveluje. Niech leveluje, niech leveluje. Będzie teraz mocno Farthad potrzebny, moi drodzy. No i robimy atak z G sześć. Do tego momentu, zanim zaatakujemy z G sześć, nie możemy wchodzić do sklepu, dopóki nie wykonamy ataku. No i powiem wam szczerze, że w tej sytuacji się mocno zastanowię, czy w ogóle nie uruchomić gry jeszcze raz po tym ataku.
No tak się mocno zastanawiam, bo jak widzicie, nigdzie nie wchodzę. Tak intuicja mi troszkę podpowiada. No tam raz może za szybko wyszedłem z gry, no ale to generalnie nic nie popsuło, jeśli chodzi o to. Tu nie było też mówione nic o wylogowywaniu się, moi drodzy. Tu była mowa tylko o wyjściu z gry. Więc zakładam, że, że w tej postaci to działa jak należy. Tutaj chciałbym oczywiście też widzów z klanu zachęcić gorąco i uśmiecham się do was. Proszę was, moi drodzy, teraz są sprzyjające warunki. Spróbujmy popolować na skrzynię klanu w przypadku Ragnaroku, bo wiecie, że nam się to wszystkim po prostu opłaci. No to skoro zaatakuję, zaatakuj Fenira raz, dodając nową jednostkę. Tak, atakuję Fenira właśnie raz, dodając nową jednostkę. Nie wchodź do sklepu, dopóki nie wykonasz tego ataku. No i tutaj ten poradnik twierdzi, że będziemy dostawać nagrody za punkty z G pięć, a nagrody z poziomu G sześć. Czy będę w stanie to porównać? Wiecie, mi się też już konta generalnie mylą. Za dużo tego ogarniam. No dobrze, czy coś się zmieniło tutaj w tych piętnastu? Nic się nie zmieniło. Aha, bo ja dopiero idę. <laughs> To, to ktoś z klanu mnie sprankował. Pozdrawiam tą osobę, która przede mną atakowała. Ciekawe, kto to jest, przyznać się gagatki w komentarzach. Kto to mnie sprankował, bo myślałem, że to ja. Dobra, trzy przybyły. Jakieś tam y, cele. I teraz ja wam powiem, że moja intuicja podpowiada mi, żeby może grę spróbować jeszcze raz zresetować po tym ataku, chociaż czy to coś zmieni? Tutaj nic nie jest mówione już o resecie kolejnym gry. Dobra, mamy wszystko. Taki gagatek jakiś mnie sprankował. O, jest dwadzieścia, słuchajcie widzowie, coś się zmieniło. Chyba że to w triumfalnym wyzwaniu coś się zmieniło i coś doszło. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, jesteśmy. No ciekawe, co te dwadzieścia oznacza. Dobra, wchodzę, wchodzę na dzikusa. A, to w triumfalnym wyzwaniu coś doszło. I teraz tak, w Jorgomundzie. No to akurat wiecie, nie jest żadnym wyznacznikiem, bo na początku te punkty szybko, moi drodzy, yy, się wbija. W Fenirze trochę więcej. No tak, bo Fenira dwa razy zaatakowałem, a Jurgomunda tylko raz. No i teraz pytanie ze sklepem, moi drodzy. Punkty jakieś mamy, więc oczywiście zakupy dokonamy. Hmm. Ja oczywiście od początku mówiłem, że to nie będzie działać, jeśli chodzi o sklep. Czy ja to umiem porównać? To według mnie to jest sklep yy, poziomu G pięć, a najlepiej tutaj w Fenirze będzie to widoczne. Krypty piętnastego, krypty dwudziestego.
Kurczę, moi drodzy, no według mnie, no to oczywiście będzie łatwiej mi punkty zdobywać, ale według mnie, no to to samo mieliśmy w Ragnaroku poprzednim, czyli jak mam być szczery, to według mnie pod kątem sklepu, słuchajcie, pod kątem sklepu według mnie to nie działa. Według mnie to działa tylko pod kątem łatwości zdobywanych punktów. Tak bym to, moi drodzy, tutaj... O, się przydadzą, tak, tak. W pierwszej kolejności smocze monety, żeby smoki wyszkolić. Smołę na razie nie, no zobaczymy. Do krypt też na razie nie. Zobaczymy, co tam w triumfalnym mi się odblokowało. No moi drodzy, no generalnie oczywiście wydaje mi się, że jak całą armię skompletuję, to jest to, co mówiłem od początku, nie? Że, że sztuczka nie działa, ludzie kombinują, jakoś zmieniają te sztuczki, ale generalnie nie słyszałem, żeby jakiś duży gracz napisał, że taka sztuczka działa. Raczej wszyscy są tego zdania, co właśnie w tym momencie ja. Czyli tak, no punkty na pewno jest łatwiej zdobywać. No mi jeszcze nie, no bo nie dodałem yy, całej armii, więc jak całą armię wyszkolę poza tymi gryfami, to na pewno będzie mi, widzowie, łatwiej te punkty yy, zdobywać. Tego jestem pewien i pójdzie to bardzo sprawnie, bardzo fajnie. Natomiast yy, co do sklepu, no nie wiem, no może jestem ślepy, poprawcie mnie, kochani, jeśli się, yy, jeśli się tutaj mylę. Zajrzyjmy, no nie wiem, czy może tutaj w tym ekwipunku. Strasznie drogie są te fioletowe, one ostatnio tyle nie kosztowały chyba. A może nie, nie były w moim zasięgu. No nie mam zdania, widzowie, no bo jeżeli mam tak y, patrzeć obiektywnie, to jeżeli chyba miałbym wyższy poziom armii, no to te, mm, ten bonus Fenira byłby wyższy, bo pamiętam, że na koncie z G osiem mam chyba trzysta pięćdziesiąt procent bonusu. Troszkę mogą być wyznacznikiem te punkty tutaj, ale sto milionów to też nie jest dużo i myślę, że sto milionów punktów doświadczenia to jest raczej na poziom G pięć. Tak mi się, moi drodzy, wydaje. No, nie chcę w błąd wprowadzać, ale wydaje mi się, że tu ewidentnie są nagrody. Ewidentnie są w tym sklepie nagrody z poziomu G pięć, czyli sklep się nie zmienił. Czyli tu mogę wam potwierdzić, że w tym sensie ta sztuczka nie działa, ale jeżeli oczywiście będę miał armię G sześć, no to na pewno dużo celów tutaj mi się uda wbić i powiem wam szczerze... A, ej widzowie, to działa. Chwila, chwila, chwila! E, no ludzie, kochani, co tu się stanęło? Czekajcie, czekajcie, bo może jestem ślepy. Czekajcie, Jurgumund, powoli, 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 moi drodzy.
czternaście tysięcy punktów to nie jest przecież dużo. Okej, po sześćset tysięcy, potem jest po milion, no to już jest dużo, dobra. Okej, no tak robiłem ostatnio. sto trzydzieści siedem punktów. Zobaczcie widzowie, aha, tylko że ja tysiąc zdobyłem. No tak, no ale trudno, żebym zdobył dużo, skoro... Trudno, żebym zdobył dużo punktów, widzowie, skoro połowę armii wysłałem. To też jakby nie jest wyznacznik, nie? Ja wysłałem naprawdę taką, wiecie, armię popierdółkę. Kochani, to zobaczcie, odblokowałem pięć celów, mimo że wysłałem armię, która jest totalną popierdółką yy, ilościową, nie wysyłałem potworów, nie wysyłałem najemników, a już wbiłem tyle punktów. Ale to mnie tutaj ciekawi, no bo słuchajcie, ja ostatnio w turnieju koło miliona punktów wbiłem i zobaczcie, tu są po sześć milionów. Czyli ja spokojnie ubrania wbiję. Ja pierdzielę, patrzcie, do miliona na pewno dojdę punktów. Z dobrą armią. Albo coś mi się teraz popierdzieliło. Z kontami, ale tu jest po sześć milionów. Wow, tylko to jest niekończąca się opowieść, bo tu tak naprawdę nie ma końca, słuchajcie, z tym. Potem już jest po sześć... No nie, no to na pewno dojdę do sześciu milionów któregoś. Do którego to nie wiem, ale myślę, że dojdę bez problemu. Do, do sześciu milionów dojdę, bo to jest trzysta tysięcy punktów, a ostatnio w Ragnaroku tyle zdobyłem. Czyli tu, moi drodzy, się te punkty przestawiły. Czyli tak, okej, czyli sklep mamy z G pięć, ale punkty się przestawiły i jest ich więcej. Zaraz zweryfikuję to z widzami z klanu, jak mają G pięć i mi powiedzą. Dobra, to tyle, moi drodzy. Jutro będziemy dalej pewnie te przygody z Ragnarokiem będę wam nagrywał. Dzisiaj to taki szybki odcinek. Będę tradycyjnie wdzięczny za docenienie, że nagrywam prawie o dwudziestej czwartej ten odcinek i zostawienie łapki w górę, komentarza pod filmem. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka. Cześć!